Jak mi tydzień mija? Wiesz co, troszkę spoko, odrzuciłem całkowicie cukier, będziemy pić tylko same jakieś ten. No tak jest, mordo.
A ile ty, Rybson, grasz w Lola?
Co? Co?
A za niedługo będzie 13 lat.
Ty, Mammon, ile?
Nie wiem, tak naprawdę to pewnie z piątkę.
Siemaneczko, siemaneczko, witam wszystkich na live'ie. Powiem wam, pierwszy raz w historii paliłem live'a, jest tam to intro, leci ten czas, te minuty. To się zaczynało od 10 minuty i dopiero na 4 minucie pierwszy raz się <laughs> pojawiła pierwsza wiadomość na Twitchu, na kanale. Ja już myślałem, że to już jest koniec chyba kanału, ani jednej wiadomości nie ma. Bo zazwyczaj dawałem posta, pyk, od razu jest wiadomość. A tu kurde dopiero po 6 minutach ktoś wbił na kanał i napisał wiadomość. Ja już miałem iść kurwa studia, zostać rzeczywiście jakimś psychologiem. Zaraz będzie kamerka, tylko zjem pierogi, bo zostały 2 pierogi. Nawet nie wiem, czy dam radę, bo one są gigantyczne. I nie uwierzycie, sam robiłem te pierogi. Ja muszę to pokazać na kamerce. Patrzcie, te pierogi robiłem sam z moją kobitką. Pierwszy raz w życiu, kurde, robiłem pieroga, nie wierzę. Ale jaja. Pierwszy raz, wszystko. Farsz, kurwa, ciasto. No, jak mam być szczery, od 1 do 10 ocenić pieroga. 6,5. Serio, będę szczery. 6,5. Pierwsze w życiu te pierogi były robione, ale naprawdę ja uważam 6,5 jak na pierwszy raz jest giga dobrze. O wiele lepsze jadłem, ale te są ok. Widziałem, że jest coś tam z dziadkiem nowego. Mammon i dzień, w którym Kamil wstał prawą nogą i zmiany. No, zobaczymy.
Muszę ten, bo będę miał od lampki tego.
On się popatrzył, jakby tam, jakby zauważył jakąś zjawę.
Muszę ten, bo będę miał od lampki tego.
O, idzie, idzie gdzieś. Idzie nogami.
Dobra, kropelki wpuszczone. Tak, Kacel, będziemy jechać na Lanika, tak, tak, tak. A w porządku, tylko nie mam podzielności uwagi, bo chcę się skupić tutaj na graniu, także się
Czy chodzi o tego Lanika, co już był? Tam, gdzie Bagietson gra z tymi? <laughs> To nie pojechał finalnie. Tak, to o tego Lanika chodziło. <laughs> No to nie pojechał. No, a to ma być jeszcze jakiś w sobotę. No dobra, zobaczymy.
nie gniewajcie.
I ma być wtedy drunk stream? O kurwa, i cały tydzień tam ma być. O ja pierdzielę. Boże, jak on łapie, kurwa, co jest grane? To może serio jestem na jakichś sterydach. <laughs> O mój Boże. Cały tydzień tam ma być. No, zobaczymy. Zobaczymy, czy będzie rzeczywiście.
Dodawajcie proszę pioseneczki do Song Requesta.
Adziu, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Dodawajcie pioseneczki do Song Requesta, bo to puścimy Song Request za jakiś czas. Tak, Grzybek, dzięki, pozdro. Dodawajcie piosenki, cześć Fin, a w porządku. Byłem dzisiaj sobie w galerii. Na fotelu z masażem sobie siedzieliśmy ze znajomkiem, mordo.
O! Mammon był w galerii i zadowolony mówi, że siedział na fotelu z masażem. No, ciekawe.
Pozgniatał mi trochę kości fotel, jest spoko.
Boty nie chciały pod turetem dojechać. Kurwa, jaka inwazja botów! AI przejmują Lola! AI Lola przejmują! <laughs> Jak mi tydzień mija? Wiesz co, troszkę spoko, odrzuciłem całkowicie cukier, będziemy pić tylko same jakieś ten. Będziemy
Odrzucił całkowicie cukier. Odrzucił cukier. Kurwa, no zobaczymy. Czy zaraz tu się kola pojawi. Zaraz zobaczymy.
zdrówko wyciągać na plusik.
Czemu upgrade numer 2 kompa? Bo to było tak o. Ja chciałem nowe ramy i nowy procesor. Był cel na to. Widz wysłał w jeden dzień 3000. Ja tak nie wierzę, zadowolony, o Jezu, już kupuję. I się okazało, że muszę inny zasilacz, inną obudowę, inne chłodzenie tego procesora i w ogóle płytę główną, bo ja nie wsadzę tam tych rzeczy. Także no, ale i tak jest wszystko kupione. To, co tu jest na dole, to już jest i tak kupione. To będzie w czwartek. To tylko, żeby się tak odkuć, co nie? Bo ja myślałem, że nic nie wydam, a jednak no musiałem. Miało być 3000 do wydania, a wyszło 5700. Także no, ale i tak już jest, i tak już jest, wszystko będzie, sprzęt. Ale no mówię, te inne rzeczy, no to musiałem kupić od razu z bomby, a nie wiedziałem o tym, dlatego taki cel, co nie, żeby się trochę odkuć. No dobra, zobaczymy.
Chyba spoczko. Ananas wyszedł, publish i zgadłem? Puszki. <laughs> Widziałem
Ja pierdzielę, wiecie, co mi przypomina, jak Mammon mówi o tych wilkach, o krzakach, o tym ananasie? To jest to samo.
Tell me this isn't corrupted.
You know what's crazy, dude? Is that the low tier rate.
Bro, I'm not joking, dude. Everyone strap the fuck in.
Ale gadają po polsku. Da się zmienić to później?
Da się, ale
O, słychać innych na szocie.
dubbing jest taki spoko w LoLu akurat.
Nie, ja może po prostu nie lubię dubbingu polskiego.
+1.
Yeah. Dobra, i teraz...
Ja to mam w każdej grze po angielsku wszystko, no nie?
Ja też, ja też.
Przyzwyczajenie jakieś tak z telewizji, jak gościu, holy motherfucker, what happened? A gościu, o choroba, coś się naważyło. No to już nie jest to samo, no nie? To taki typowy feeling.
Czekajcie chwilę, zaraz wracam.
Ej, next time Amitek, ty pójdziesz z multi na linię, co?
No dobra, mogę sobie pograć w tym.
No.
AD Carry potestować, bardzo chętnie. Jakąś Caitlinkę sprawdzić.
Albo nawet APK jakiegoś.
Na
Tam siłownia,
Zobaczyć, jak się czują
przykład.
dobrze, dobrze.
APki na AD carry. Nie no, czasami tak grałem, bardzo rzadko, bo rzadko, ale grałem czasami z jakąś koleżaneczką, ona sobie szła na ten, a ja tak wiesz, na normalka, żeby się pobawić, testować sobie.
O, były gierki z koleżanką.
No na razie taka nieporywająca rozgrywka. Ale to tak musi to wyglądać, bo jakbyś poszedł na ludzi, to byś się od razu odbił i to nie ma sensu.
Ta. Rozgrzewka taka, ta. Ta, zrazić się nie ma sensu, lepiej sobie stopniowo wszystko wkminić.
Okej. Dobra.
Cześć, kapten. Nie, to rybek nas coachuje, powiedzmy mnie i Multiego, ja to przy okazji sobie coś tam liznę tego. Też i w dobrym towarzystwie fajnie sobie posiedzieć, wiesz. Spokojnie. Na razie niech Multi sobie pozna, jak działa mechanika gierki, jak się poruszać, w co robić, dlaczego, wiesz, takie podstawy, bo to są najważniejsze rzeczy.
Buty jeszcze kupimy w tej grze, bez problemu.
Dobra, dobra.
Tak, bo ty masz po dwu pasywnie przyspieszenie, więc jak bardzo będziesz potrzebował,
Czemu mam wrażenie, że ten multi w miesiąc będzie lepszy niż dziadek przez te 6-9 lat w Lola co gra? Czemu mam takie przeczucie, że tylko jeden miesiąc wystarczy dla innego człowieka, żeby być lepszy? Mam takie przeczucie.
to masz tam skillka dobrego do tego.
Aha, okej.
No tak, i chciałem, żebyś najpierw w sensie poczuł, że wiesz, bijesz trochę więcej obrażeń, nie, niż buty, żebyś te stwory
Tydzień.
Dobra, dobra, dobra.
mógł zabijać i tak dalej.
Bo w ogóle ci lepsi gracze to właśnie zaczynają od składania itemków na damage, a nie na buty tak naprawdę, no nie?
No, aktualnie chyba tak, no aktualnie tak, bo te buty, ale to już jest, wiesz, to już jest gadka.
Ej, jest blisko naszej wieży,
Wiadomo. Będzie świąteczny taksi, ja nie piję, mordo, więc pewnie nie będzie, no nie?
Nie piję alkoholu.
A właśnie, a jakbym na przykład, bo to tak mnie ciekawie, bo ja się nie znam.
No?
Jak na przykład powiedzmy poziomowo, no nie? No bo jest was dwójka, jest Mammon, jesteś ty, to poziomowo jak to wygląda na przykład?
No.
Jak wy macie poziom swojej gry, jak mielibyście się porównać do siebie?
Uuu.
Ja raczkuję, a Rybson Ronaldinho.
No,
Okej.
mało jeszcze nie chodzi, a ja już, wiesz, odbijam piłkę.
Okej.
Mammon jeszcze nie chodzi.
Okej.
Przeskok jest duży poziomowo, no. Nie, nie przegina, ale gdzie, normalnie powiedział, no bo tak to jest, że kurwa, wiesz, on już sobie jeszcze raczkuje, no. No tak jest, mordo.
A ile ty, Rybson, grasz w LoLa?
Co? Co?
A za niedługo będzie 13 lat.
Ja.
Słowiako z bar, dziękuję.
Naprawdę?
No,
A ty, Mammon, ile?
Nie wiem, tak naprawdę to pewnie z piątkę, ale
Z piątka gra.
Okej.
więcej ogólnie, tylko że z przerwami, tylko że ja na początku
No, tylko z przerwami. To nie tak do końca. Z 5 lat, tylko tak, że przerwy były.
to grałem 2 mecze na tydzień i nie grałem w ogóle. Mówię, to
Dwa mecze na tydzień.
Okej.
koleżanka wkręciła kiedyś, mówi, chodź pogramy sobie, fajna gierka. Chciała coś razem pograć.
A.
No i tak sobie pograliśmy i bot mnie zabił.
to jest zniszczony. To jest zniszczony kolejny tarcz.
Okej. A czemu mnie wyzywają, że gram na kamerce zlokowanej?
Że ile tego zaznaczyć?
To jest dla jakichś kurwów?
No, to jest dla nubów totalnych, no.
No.
A.
<laughs> Mamą gra nas dokładnie.
Ale mogłoby być za dużo rzeczy.
Ale jak można tak k***ać? Przecież to jest dziwne.
Normalnie. O.
To jest przyzwyczajenie, ja na przykład lokuję sobie też, no.
Jezu, jakie dziwne. Nie widzę żadnej postaci, kurwa.
Nie.
A, jak klikam spację, to mi ten.
Samo ci w środku, no.
Wraca na ludzika, tak.
A, widzisz, okej.
To jest tak zwany center kamera, no nie centrujesz kamerę na postać, to...
Okej, center kamera, dobra.
Nie tak nie mówią.
No, ja to cały czas trzymam, no nie?
Okej.
Na przykład, ja gram niby za zablokowane, ale nie.
Serio?
No, ja lubię.
Nie bot, ale żenada.
Spokojnie, mnie też zabił chwilę temu, jak mnie turet obił.
A, dobra.
To jest normalne tam, mordo się nie przejmuj, to są normalne gierki.
I co, i wtedy se trzymasz spację ciągle i tak grasz ze spacją?
Tak, jak chcę coś obejrzeć sobie, to sobie rozglądam się i potem klikam spację, żeby wycentrować sobie na postać.
A to nie jak trzymasz ciągle spację?
Nie, przywykłem do tego, wiesz? <laughs> To kwestia przyzwyczajenia.
Aha.
Ale najlepiej jakbyś sobie ten nawyk po prostu w ogóle od razu grał na ruszaniu myszką sobie, dał sobie większą czułość.
Aha. Aha, dobra, dobra.
Bo to jest, no, więcej możesz zobaczyć przez to, no bo zobacz, nawet jak zalokujesz sobie kamerę, to tylko widzisz to, co masz na ekranie, prawda? Przesuwając widzisz dalej, widzisz tu krzaczka jakiegoś tam, coś tam, więc możesz się rozejrzeć.
No tak.
No i cały czas na minimapę musisz też sobie obserwować, co się dzieje, ale to też już taka rzecz, żeby...
A.
Ale warto mieć taki nawyk, że sobie tą minimapkę raz na jakiś czas spojrzeć, czy gościu jakiś nie biegnie cię zabić, no nie? Z innej linii na przykład.
No tak, tak ciekawostek to mogę właśnie powiedzieć, że raczej większość czasu w grze tak jakby patrzysz na mapę cały czas, nie?
Okej.
<laughs> Nie wiem, o co im chodzi. Ja nic do Mandzia nie mam, jak coś, żeby nie było. Ale oni chyba nie lubią Mandzia. Ja tam nic nie mam do Mandzia. Nic mi nie zrobił. Daj Dynamo Magical. Ale swoją drogą ten Dynamo dobry Magical jest, no. Dobry magik jest, ale zrobił tam wałek, ten Dynamo, jeśli nie wiecie, to on zrobił wałek z tym chodzeniem po wodzie, tam gdzieś po Tamizie czy po czymś, nie pamiętam. I okazało się, że w nocy jakiś pod wodą ponton, albo ponton, albo jakąś taką ciężką warstwę plastikowego szkła rozłożył, co chodził po tej wodzie.
Siema, siema.
I że go złapali potem za to, no nie? Że tam
Jaki Dynamo? Dynamo Magik. Zaraz zobaczę. Dobra, największa hit sztuczka, uwaga.
I want to show you my way of recycling.
Puszka się pojawiła. Skubany. To są jakieś czary.
jakąś karę musiał płacić, dziś kiedyś głośno było. Ale dobry magik, lubię bardzo. To są te nasze baraki takie, no.
A, o, to, o tak, to są baraki, tak nam mówi na nie Mammon.
No bo to się tak nazywało w LoLu i w Docie, no nie?
I w Honie, no wiem.
Konie, no, no.
I w Honie, no.
A grałeś kiedyś w Hona, Michał?
Przepraszam, nie w LoLu.
Nie, ale to jest Hero of the Storm? <laughs> Czy coś takiego?
To Hotsa, to Hots, ale tam też się to tak nazywało
Hero, nie.
A, okej, dobra.
chyba nawet, no. Nie, tamto to było Heroes of Newerth. Coś jak Dota, tylko że tak jakby oni się pokłócili przy Docie, przy robieniu i jedni zrobili jedną gierkę, drudzy drugą.
A.
Praktycznie jedno do jednego wszystko zerżnęli do siebie.
Okej. Aha, dobra. Ej, idę na mida, bo tam są mobki.
Siema, Smutyku. Może?
Wycisza? Bo ja mam na przycisk, mordeczko, wiesz?
Zobaczę to jest. Ten przycisk.
Dlatego. Tam na przycisk, bo ja nie wiem, lubię sobie pryknąć w spokoju, kulturalnie mówiąc.
Aha, <laughs> ty skit, czyli jak beka to specjalnie.
Tylko na razie w ogóle energetyków nie piję i na razie na kawkę wracam, bo chcę naturalnie coś sobie w organizmie na razie porobić. Tak jak powiedziałem, postawiłem na pierwszym miejscu zdrówko. Nie po to się męczę i nie piję coli z cukrem, żeby wiesz, żeby czymś innym to zaprzepaszczać, gdzie jest cukier, no nie?
O, nie piję coli z cukrem.
Bo wiadomo, że w energetykach jest cukier zawsze. Poza tym ja muszę naturalnie sobie wypracować w organizmie pewne nawyki. No pobudzić organizm po prostu do samodzielnego robienia pewnych rzeczy w końcu. To dzisiaj jadłeś? Chlebek z małą ilością węgla i ser cheddar do tego. I jogurcik jeszcze miałem jakiś naturalny rano, to sobie zjadłem. Jutro jakieś gotowane mięso będę miał. No mówię, no wziąłem się za ten. Powolutku zdrowa dieta i będziemy jeszcze coś tam ten. Znaczy powiem wam tak, jeśli chodzi o kole zero, jeżeli nie piję teraz cukru, a kolę mam z lodówki, jest dobra, ale
No, zobaczymy. No kurwa, i to każdy mówi już, ta zimna cola zero to jest zajebista. Dopiero ogarnął dziadek kurwa po 30 latach, że zimna cola zero jest dobra. No kurwa, udało się, załapał. Nareszcie.
nie można tego przerwać cukrem, dlatego nie piję cukru w ogóle. Kawę też piję bez cukru. No mówię, całkowicie cukier
Dlatego trzeba dojrzeć. <laughs>
Ale mam cię zwyzywać teraz?
Nie.
Okej. Myślałem, że się wyzywa w tej grze.
teraz już nie można, bo wprowadzili takie coś od 1 grudnia, że jak ty prowadzisz streama i podczas gry wyzywasz swoich tych jakichś teammateów albo przeciwników, to możesz dostać jakiegoś bana nawet na hardware ID, ty.
Naprawdę?
No, cześć Natusia!
Oho.
Wyzywają cię, Wera, że grę się już. Jakbyś ze mną grała, to bym cię wyzwał. No a, miałem bota zagrać. No, dobrze, że powiedziałeś. Pewnie, że tak. Pewnie.
Uuu.
Mordo, ja to w życiu nawet raz nie ćpałem, więc o czym ty to rozmawiasz?
<laughs> Chwilę po tym takie coś. <laughs> Po małpie od razu taki tekst, że nikt nie ćpa. <laughs> O ja pierdzielę. Ta, nikt nie ćpała. Mówił, że tam po jakimś kwasie był ten, się z pająkiem siłował.